Widzę, że jesteś bardzo naładowana po tym ważeniu, tak.
Nie, nie, właśnie ja jestem głodna, strasznie głodna jestem. Ja chcę iść zjeść i wiem, że jak zjem, to od razu się legnę do łóżka.
Aha, dobra, no to w takim razie ja ci naprawdę...
Od czternastej. Nie, spokojnie, proszę się pytać, to już jest ostatni wywiad dzisiaj.
<laughs> No to super. Dobra, powiedz mi, czym różnił się ten okres przygotowawczy od...
Od poprzedniego? E, no, o tym, że jest koronka i na uczelnię nie chodzę i to chyba tyle.
Ale wcześniej też była chyba już koronka, nie? Czy nie?
No to, to było, chyba ona się pojawiła jakoś miesiąc przed samą walką, więc te przygotowania trwały i trwały i było bardzo dużo zajęć. Teraz jedne mi odeszły, bo tak naprawdę mamy e-learning, um, e-learning, yes, e-learning. Mm.
No ale to chyba na treningi w takim razie dobrze wpłynęło, skoro nie musiałaś chodzić.
E, tak, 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 ale jakoś tak ta moja zapalczy, zapalczywość do wszystkiego została ograniczona. Mm, tak może troszeczkę stłumiło to tą chęć do pasji we mnie. Ja przepraszam najmocniej, jeśli nie będę spójnie odpowiadać, ale ostatnio też mi się tak zadziało na wywiadzie z Kaniowskim. Ja po prostu już po którymś wywiadzie byłam tak zmęczona, że e, no tam był tylko dźwięk wyłączanego Windowsa.
Spoko. Spokojnie będziemy to kleić i to potem będzie, będzie super wypowiedź.
Aha, dobrze.
No ale no to jeszcze raz wracając, no to skoro teraz było mniej zajęć, no to tak teoretycznie,
Tak. To powiem tak, może inaczej zacznę. Ja się nie przygotowuję pełni, w pełni profesjonalnie, jestem to kompletnym amatorem. Zresztą to tak troszeczkę jakbym em,
konkretnie, ile treningów w ciągu tygodnia?
pięć dziewięć jednostek treningowych mam.
No to, to
No ale to nie zrobię ze mnie wojownika w tak krótkim czasie. Przecież ja dzisiaj nie dość, że dość, jak, jak na moje, spodziewałam się, że lepiej wypadnę na media treningu. No to tamto w oktagonie to co ja pokażę. Jak nie puszczę, jak puszczę chociaż jednego cepa mniej, to już będzie dobrze.
e, czyli co? Nie rzucanie cepów jest planem na walkę?
Nie wiem, ja już nie, nic po sobie nie oczekuję, co będzie, to ma być.
A jakaś strategia jest, czy po prostu idziesz i wchodzisz?
Jest strategia, jest strategia, ale co z niej wyjdzie, to ja nie wiem.
Aha. Zmniejszyli wam ilość czasu, jeżeli chodzi o rundę, są to dwie minuty, to dobrze czy źle?
Tak, tak, tak. W poprzedniej, na poprzedniej walce oczywiście, że dobrze, oczywiście, że dobrze.
No czemu dobrze? Jest mniej czasu, żeby przeciwniczce udowodnić swoją wyższość.
Już chyba to zrobiłam, nie wiem.
Aha.
No to tak fajnie. Dzisiaj przeciwniczka generalnie się też popłakała, bo <laughs> to jest to. Przeciwniczka się popłakała, bo ona chciała wychodzić jako druga na walkę, chciała wychodzić jako druga na media trening i powiedzieli jej, że absolutnie no, nie ma takiej opcji, na co ona odpowiedziała, z kim ma rozmawiać, gdzie mówiła to do prezesa. E, I powiedział jej, rozmawiaj z kim chcesz, ale no niestety no nie możesz na to liczyć. Przykro mi bardzo. Dziewczyna poszła, popłakała się i powiedziano mi, że może ten media trening się nie odbyć z racji jej stanu. Yy, Ale przyszła, chyba dała sobie radę.
Ale to wi- widziałaś, jak płacze, czy to po prostu, bo...
To powiedzieli mi ludzie, którzy widzieli. I to ja wiem, z, Wszyscy wiedzą generalnie, ten kto ma wiedzieć, ten wie, więc...
Czyli wszyscy już.
Tak, czyli nie, to jesteś pierwszym, któremu to powiedziałam, teraz tak mi przyszło na myśl.
Ja nikomu nie powiem.
Tak, oczywiście, ja, ja, ja też, naprawdę, I promise. Um, no nie wiem, no myślę, że ona bardziej powinna się martwić zamiast o moje topy i koszulki, w których wyjdę na walkę, o, o, o siebie, nie?
No właśnie, a propos martwienia się o, o siebie. Jak e, spoglądałaś dzisiaj na nią, na media treningu, zrobiła wrażenie jakieś, czy nie zrobiła wrażenia na tobie?
Nie wiem, no tam, no ja mówiłam, że ja się boję nokautu tymi wiatrakami, będzie machać, długie łapy ma, jest nieproporcjonalna, wysoko nogę podnosi, ale żeby ją podnieść, to jest połowa sukcesu dopiero, bo jeszcze trzeba kopnąć. Eee, no i chyba nie mieć takiego, bo nie wiem, no nie wiem, co tu mogę, bo, bo nie chcę mówić za dużo, nie? No po prostu obej... nie wiem, powiem ci, no bo to wszystko może wyjść, to jest sport i zaraz będzie, że o, Zosia zaczęła kozaczyć, że coś tam, no nie, no ja, generalnie, no Marta była, porównajmy to do mojej poprzedniej przeciwniczki, jej się mogłam bać, była świetnie przygotowana, fantastycznie, całe życie temu podporządkowała, ja ciągle o tym gadam, ale taka jest prawda, no i Marta była moim jedynym przeciwnikiem, no nie możemy zaprzeczyć, Marta robiła niesamowite rzeczy, a walczyłyśmy jak równy z równym na koniec. A jeśli tu jest taka różnica między tymi dziewczynami, w ogóle nieporównywalna, nie można Marty porównywać do Dagmary. No ja nie lekceważę, bo, bo, bo trzeba się bronić, trzeba się bronić, trzeba uważać na siebie. No i jest sportowcem, siedemdziesiąt tysięcy medali, tak, trzeba y, to wziąć pod uwagę. Ja jestem starym ćpunem, bez żadnej przeszłości sportowej tak naprawdę, y, więc y, no kurczę, ze sportowcem przegrać to nie wstyd, nie? W takim razie.
No ale mimo tego, co powiedziałeś, że ona właśnie ma e, przeszłość sportową, ty jej nie masz, to ty jesteś faworytką tego pojedynku.
No właśnie. No wiesz, doznajesz dysonansu poznawczego, kiedy e, ktoś mówi o tym, e, jak wielkim sportowcem nie jest, ile ma osiągnięć, rekordów żadnych. E, Mówi o sportowej walce, krzyczy wszem i wobec, potem na trailerze pokazuje coś takiego, a potem znowu krzyczy o tym, że chce dać sportową walkę, a potem skupia się na cudzych cyckach i, i topie, i koszulce, zamiast właśnie tym, że na poprawieniu swoich umiejętności się, się skupić. No i właśnie tak się zastanawiasz generalnie, czy um, ten ktoś tak gada, żeby wziąć cię pod włos, może zaraz wyjdzie i okaże się, że w Shaolin pięć lat ćwiczył, e, czy jest taki butny po prostu, że pieprzy to, żeby zagłuszyć swój własny strach. E, no i, i pokazuje, co pokazuje, czy rzeczywiście zaskoczy, ale jeśli chce zaskoczyć, no to mm, nie kompromituje się sam w ten sposób, w jaki kompromituje się tu, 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 tam. Nie wiem, no można się wszystkiego spodziewać, no cholera wie, no jak ze mnie wyskoczyło, ta, wyskoczyła taka czupakabra, no to nie wiem, może to Ten kolejny jakiś ciekawy przypadek, nie wiem, nie chcę mi się, nie wiem. Kurczę, no nie wiem, no generalnie jestem taka, wiesz co, y, to była konferencja i gala na moje pojedynek pełen zażenowania, może tak to spuentuję generalnie. I rozumiem słowa Marty, które powiedziała mi chyba na pierwszej konferencji, że to jest bardzo miła odmiana mieć kulturalnego, fajnego przeciwnika, który nie spina się o nic i nie robi gównoburzy. I ja chciałam też, żeby tak było i tym razem. Natomiast ja nie mogę słuchać tych inwektyw i tego takiego zakłamania, zakłam-, zakłamywania rzeczywistości, takiej tej butności. Może to mnie tak irytuje, bo kiedyś byłam taka sama. Z drugiej strony patrząc na to, jaką, jak ludzie odbierają moją przeciwniczkę, no to ona chyba po prostu taką energię wysyła i na to ludzie nie, nie zostają obojętni. I może tak, no kurczę, no ciężko, tu można mówić wszystko i nic, nie? Tu można by gadać, gadać i gadać, dlatego ja już mam nadzieję, że to są, tak, to są już ostatnie razy, ja dam z siebie wszystko, no. No, przeciwniczka, no nie wiem, tam widziałam, że ładne rzęsy sobie zrobiła też na walkę, to jest jedna z rzeczy, na których ja się skupiłam, jeśli chodzi o nią, piękne rzęsy sobie zrobiła na walkę. No więc dziewczyna, no dobra, już nie będę gadać, bo no, jak ktoś ma sparingi, to wie, że tego się nie robi, prawda?
Nie wiem, nie robiłem nigdy. <laughs>
No właśnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze, no to w takim razie chyba zostało powiedziane wszystko. Życzę powodzenia, życzę powodzenia.
Tak, wszystko i nic. Nie dziękuję, nie dziękuję. Trzymajcie kciuki, ja w siebie bardzo wierzę.
Powodzenia i wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję panu.